To była nie tylko uczta dla ciała, ale też dla ducha. Do tego piękna słoneczna pogoda w barwach jesieni i mnóstwo osób, które postanowiły odwiedzić skansen w Jędrzejkówce w Laskowej, bowiem w niedzielę odbył się tam kiermasz z beskidzkimi smakami. Zapraszamy na relację z wydarzenia.
Organizatorem tego wydarzenia jest Fundacja Nasze Dziedzictwo, e, która e, to dzisiejsze wydarzenie zorganizowała dzięki e, finansowemu e, wsparciu województwa małopolskiego e, w ramach e, dużego projektu Zasmakuj w Małopolsce. I to, co dzisiaj oferujemy osobom odwiedzającym Jędrzejkówkę, to owo doświadczenie smaków Beskidu, beskidzkich i myślę, że ci, którzy dzisiaj zechcą z nami spędzić to niedzielne popołudnie, to wszystkimi zmysłami do, do, doświadczą beskidzkich smaków, za, zarówno w wymiarze kulturalnym, jak również kulinarnym.
Tutaj już z panem Krzysztofem i z panią Basią współpracujemy od przeszło roku. No i tutaj śledzimy Facebooka, no i każde zaproszenie jest po prostu mile widziane od pani Basi lub telefoniczne. Mamy swoje też takie produkty, które się cieszą większą popularnością, można to powiedzieć, te paluchy serowe, które gdzieś tam zaowocowały i one najwięcej się cieszą tą swoją popularnością.
Dynia z pomarańczą, z przyprawami korzennymi.
Jest zapotrzebowanie na tego typu produkty?
Oczywiście ludzie szukają takich ekologicznych, takich starodawnych receptur, ale także bez cukru, dlatego te powidła na przykład bardzo dzisiaj dobrze schodzą, bo tam naprawdę jest dosłownie znikoma zawartość cukru.
Dzisiaj widzimy tutaj bardzo dużo ludzi, zainteresowanie owocami suszonymi, w szczególności jak zbliżają nam się święta, jest dosyć wysokie.
Nasza pasieka jest, no, że tak powiem, rozrośnięta dosyć sporo. Nie, nie jest to tak, że mamy jedno skupisko wszystkich uli w jednym miejscu. Mamy tutaj w okolicznych wioskach po, porozsiewane ule. Z tego co wiem, na obecną chwilę jest to ponad sto rodzin. Dokładnie nie wiem ile, bo, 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 bo aż tak się nie interesuję, nie liczę tego, ale tak, no w, okoli- w tych okolicach.
Takie rękawice, dwie pary, żeby wypleść, to trzeba poświęcić co najmniej czterdzieści pięć godzin. I to jest tak, że plecie się najpierw główną rękawicę, oddzielnie się wyplata palec i to trzeba przyszyć i to jeszcze ma ładnie wyglądać. No i w tej chwili robimy zarękawki, czapki jeszcze i też na tej samej zasadzie to jest, wyplata się na desce. Tutaj widać zresztą, jak na desce. Czapki też na deskach, tylko one są okrągłe, inaczej się osnowę nawija, ale przeplatanie jest takie samo jak przy rękawicach.
Tutaj mamy przed sobą miski, deseczki do krojenia, no i troszeczkę akcentu świątecznego już tutaj wdrożyliśmy, ale i zwierzątka mamy tutaj, także jest czym wybierać.
Jest czym wybierać. Właśnie, to jest pana pasja, czy takie hobby?
To jest, o, można to nazwać hobby, bo pasją, no to bym musiał już to robić, a to jest dla mnie hobby.
Moja książka została spisana przez siedemnaście lat. Są tam moje sny połączone z fabułą historii głównej bohaterki, o której możemy przeczytać. Książka opowiada historię dziewczyny, która przenosząc się w snach poznaje całkowicie inną rzeczywistość, a co za tym idzie, poznaje niezwykłe osoby, zakochuje się, powstaje romans, zdrada, ból, cierpienie, ale taki, można powiedzieć, roller coaster uczuciowy, więc tutaj myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie i nikt się nie będzie nudził na pewno.
Region tutaj jest tak właściwie słabo rozpropagowany, że takie wydarzenia jak najbardziej zasadne.
Dziecku się podobało, jest dobrze.
Różne regionalne jedzenia, plus dla, dla dzieci są atrakcje, zwierzaki i tak dalej. Naprawdę bardzo fajny pomysł i oby więcej takich imprez.
Jędrzejkówka funkcjonuje już nieprzerwanie przez cały rok. Przed nami w listopadzie wieczór autorski Krystyny Zelek, która no, jest pewnym objawieniem dla nas jako pisarka. W perspektywie mamy koncert kolęd, no i oczywiście tworzymy już plany na rok przyszły, który zapowiada się niezwykle, niezwykle bogato.